Za nami wywiad z Sylwestrem Buczyńskim, a teraz czas na prezesa Mariusz Sierko. Panie prezesie, dwa do zera, wynik cieszy, ale w pocie czoła to wygraliśmy. Prezes, widzę, że jeszcze ciężko oddycha.
<laughs> No przede wszystkim cieszę się ze zwycięstwa. Przepraszam, że nie poszedłem na górę do was komentować, ale emocje były niesamowite. Po tej kartce Patryka w pięćdziesiątej minucie, no to troszeczkę czterysta szósta, no dał się Patryk sprowokować, to fajny chłopak, młody, natomiast, natomiast musi trzymać wodze na, na, na jak gdyby na...
Mhm. Nawet szybciej, czterdziesta chyba szósta już. No musi trzymać fason, jak to mówią, ale, ale dobrze, że to się stało w takim meczu, że wygraliśmy i, i, i cóż, no i do przodu.
No tak, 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 tak. No zwycięzców się nie osądza, jeńców żeśmy nie zostawili tutaj, no mecz, mecz naprawdę mógł się podobać.
Dokładnie.
Tak jak powiedziałem, Jelenin to nie jest jakaś drużyna z przypadku, zrobili awans tak do okręgówki.
Mhm.
My musieliśmy tutaj wybiegać, cieszę się, że, że, że tutaj przede wszystkim doświadczenie tak pomogło, no bo widzieliśmy Wojtka, czy widzieliśmy chłopaków, czy, czy, czy Alberta, który gdzieś pociągnął ten wynik, na szczęście ta bramka na jeden zero otworzyła. Tutaj chciałem powiedzieć, że też była gra pozorów, bo ja wiedziałem, że zawodnik z, z, z Jelenina, który dostał czerwoną kartkę, daje się łatwo prowokować i ta gra tutaj nasza przy, przy linii to była taka z premedytacją. Eee, może to jest takie trochę zachowanie nie fair, natomiast no, ja się tego nauczyłem w siatkówce i taka była pełna prowokacja, się dał sprowokować, dostał drugą żółtą kartkę, czerwoną.
Byłem przekonany, prezes, że oni to zakończą w dziesiątkę. Yy, też wielka, wielka, wielki mecz dzisiaj Alberta Cipiora. Sam mówiłeś jeszcze mi kilka tygodni temu, że nie jest gotowy na półtorej godziny, ale dzisiaj po prostu gość no, wygrał nam, nam, nam ten mecz, wybiegał ten mecz.
Tak, tak, Albert, Albert, no, ja wiem, z kim mamy do czynienia, wiem, że Albert to jest zawodnik doświadczony, młody, młody, jeszcze cały czas młody, tak, mimo że przegrał trochę tych meczów niż w wyższych ligach. No, natomiast tutaj on bardzo pomógł, to jego doświadczenie się przydało, zastawił się, strzelił bramkę, no i harował na całym boisku, prosił w osiemdziesiątej o zmianie, natomiast, natomiast ja, ja nie zgodziłem się, mówiłem, rozmawiałem cały czas blisko z, z, z Sylwkiem, z trenerem i chcieliśmy, żeby dograł do końca, no jednak dał jakość w tym momencie, tak?
Słyszałem <laughs> dokładnie. Myślę, prezes, że za tydzień już tak na koniec chyba nerwów nie będzie. Gramy, jak ja już mówiłem tutaj trenerowi, z Katowicami, ale to będą Kotowice.
<laughs> Tak, tak, tylko Katowice, ale no nie, no, no, no są ostatni, wiem, że nie dojechali wczoraj na mecz, dostali walkowera, natomiast no, szanujmy wszystkich, my też y, jedziemy w sobotę na, y, do Niemiec na taki turniej.
A no właśnie, prezes, jeszcze do, dopytam do, właśnie, jeżeli chodzi o te Niemcy.
Z...
W sobotę turniej w Niemczech, a w niedzielę gracie mecz. Czy to nie będzie za duży nakład?
Odpuszczamy trening czwartkowy, czwartkowy, tak, w ramach treningu jedziemy pełnymi dwoma jedenastkami.
Aha, to będzie w ramach treningu.
E, od razu powiem, a gdzieś koło Dybern, to jest sześćdziesiąt kilometrów, tam burmistrz pan Andrzej wie dokładnie, gdzie to jest, my, my, my jak gdyby po prostu się przystosujemy, dojedziemy, obiecałem burmistrzowi, tutaj też wsparcie jest, jest, jest burmistrz na każdym meczu, wspiera nas bardzo mocno.
A w jakiej, w jakiej miejscowości ten, ten turniej? Aha, aha. Mhm.
Razem gdzieś mamy pomysł na, na, na infrastrukturę stadionu i na tą drużynę, także, także wydaje mi się, że jest ok. No a mówię, musimy pojechać do Niemiec, zagrać, zagrać jak najlepiej, na pewno bez, bez kontuzji, na pewno bardziej w formie e, zabawy niż jakieś tam spinki.
Dokładnie. I dziękujemy za uwagę i czekamy na kolejne mecze.
Dziękuję serdecznie.